Ewangelia, którą przynosi Jezus, ta dobra nowina, przynosi rozłam. Rozłam nam się kojarzy z czymś bardzo negatywnym, w sensie, że nagle coś przestaje być w jakiejś całości. Ale bardzo często jest tak gdzieś w tej naszej codzienności, że dobro zrasta się ze złem, że wiele naszych dobrych cech zakorzenia się w czymś, co niekoniecznie jest odpowiednie do naszego życia. Ewangelia jest rozłamem. Ewangelia rozłupuje to, co jest zatwardziałe, rozdziela jedno od drugiego, żeby nam pokazać, teraz możesz wybrać, teraz widzisz, co jest dobre, a co jest złe. To odnosi się do naszego wnętrza, to odnosi się też do naszych relacji, do naszych rodzin. Niekoniecznie środowisko, w którym żyję, jest zawsze dobrym środowiskiem. Więc Ewangelia rzeczywiście jest rozłamem, ale nie po to, żeby nas skrzywdzić i nas zniszczyć, tylko nam pokazać, że ja w końcu mogę wybrać. W końcu to jest rozwalone, rozłam nastąpił i ja widzę, co jest dobre, co jest złe. I mogę swobodnie, w wolności wybierać.